Cześć, bracia i siostry w Chrystusie! Z wielką radością i sercem pełnym wdzięczności witam Was w tym specjalnym filmie na naszym kanale. Dziś mamy zaszczyt mówić o młodym świętym, który dotyka serc wielu ludzi na całym świecie, świętym Carlo Acutisie. Jest on żywym przykładem tego, jak wiara może manifestować się w naszym życiu, nawet w obliczu wyzwań i trudności, jakie stawia przed nami nowoczesny świat. Carlo Acutis urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Londynie, jednak większość swojego życia spędził w Mediolanie we Włoszech. Już od najmłodszych lat wyróżniał się nie tylko swoją inteligencją i zdolnościami technologicznymi, ale także głęboką pobożnością wobec Jezusa Chrystusa i Eucharystii. Imponujące jest to, jak młody człowiek, w tak krótkim czasie swojego życia, zdołał pozostawić tak znaczący duchowy ślad. Często pamiętamy go za jego inspirujące słowa: Eucharystia jest moją drogą do nieba. To właśnie ta Eucharystia łączy nas jako wspólnotę wiary. W tym filmie przyjrzymy się życiu Carlo Acutisa i temu, jak stał się wzorem świętości dla nas wszystkich. Porozmawiamy o jego doświadczeniach, jego dziełach i, oczywiście, o cudach, które przypisuje mu się od jego beatyfikacji w dwa tysiące dwudziestym roku. To niesamowite, jak nadal wstawia się za nami, nawet po swojej śmierci. Jeśli jeszcze nie znasz jego historii, zapraszam cię do pozostania z nami, ponieważ jestem pewien, że zostaniesz poruszony jego żywą wiarą i miłością do Boga. Carlo, w swoim krótkim życiu, wykorzystał swoje umiejętności technologiczne do ewangelizacji i dzielenia się pięknem Eucharystii ze światem. Stworzył stronę internetową, aby katalogować i upowszechniać cuda eucharystyczne, które miały miejsce w historii Kościoła. Ta inicjatywa była sposobem na wykorzystanie swoich osobistych pasji, aby prowadzić innych do poznania i miłowania Jezusa. Wyobraź sobie moc, jaką technologia ma dzisiaj w naszym świecie i to, jak możemy ją wykorzystać do szerzenia przesłania Ewangelii. W trakcie filmu nie tylko omówimy cuda, które miały miejsce dzięki wstawiennictwu Carlo, ale także zastanowimy się, jak możemy zastosować jego nauki w naszym codziennym życiu. Jakie dziedzictwo zostawiamy dla przyszłych pokoleń? Jak możemy inspirować się życiem Carlo, aby autentycznie i żywiołowo żyć naszą wiarą? Zachęcam Cię do pozostawienia komentarzy poniżej, dzieląc się swoimi własnymi doświadczeniami z wiarą lub tym, jak życie Carlo Acutisa wpłynęło na Ciebie. Stwórzmy przestrzeń do dialogu i refleksji, gdzie możemy uczyć się od siebie nawzajem i wspólnie wzrastać w naszej duchowej drodze. Ponadto, jeśli jeszcze nie subskrybowałeś naszego kanału, zachęcam Cię do zrobienia tego teraz. W ten sposób będziesz na bieżąco z naszymi treściami na temat świętych, duchowości i tematów, które pomagają nam pogłębić naszą relację z Bogiem. Razem odkryjmy więcej o życiu świętych, takich jak Carlo, którzy pokazują nam, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich postaci w historii, ale jest wezwaniem dostępnym dla każdego z nas. Zachęcam Cię do otwarcia swojego serca i umysłu, gdy będziemy badać życie i dziedzictwo świętego Carlo Acutisa. Niech jego historia zainspiruje nas do poszukiwania głębszej relacji z Bogiem i do życia naszą wiarą w sposób bardziej intensywny i autentyczny.
Przygotuj się na wzruszenia i inspiracje, ponieważ historia Carlo jest żywym dowodem na to, że cuda dzieją się również w dzisiejszych czasach. Zatem, wyruszmy razem w tę podróż wiary i odkrywania. Pozostańcie z nami i zanurzmy się w życie tego młodego świętego, który z pewnością czyni cuda także dzisiaj. Wiara jest siłą transformującą, która zaprasza nas do działania i głębokiego zaufania Bogu. W Ewangelii Jana godzina czternasta dwanaście Jezus zapewnia, że ci, którzy w Niego wierzą, będą czynili większe dzieła niż te, które On uczynił. To stwierdzenie nie jest tylko zaproszeniem do działania, ale przypomnieniem, że prawdziwa wiara potrafi przynosić widoczne i znaczące owoce w życiu wiernych. Odbierając życie świętego Carlo Acutisa, dostrzegamy, jak on wcielił tę prawdę w życie. Nawet w młodym wieku Carlo okazał wyjątkowe zaangażowanie w Eucharystię oraz niezwykłą kreatywność w wykorzystaniu technologii do propagowania wiary. Carlo Acutis, młody człowiek, który żył w świecie pełnym rozproszeń i powierzchowności, postanowił poświęcić swoje życie Bogu. Nie ograniczył się tylko do uczestnictwa w mszy, stał się prawdziwym apostołem Eucharystii, uznając w niej prawdziwą obecność Chrystusa. Jego praca polegająca na katalogowaniu cudów eucharystycznych na całym świecie, z wykorzystaniem internetu jako narzędzia ewangelizacji, pokazuje, że wiara nie jest doświadczeniem izolowanym, ale wezwaniem do niesienia przesłania Chrystusa w każdy zakątek ziemi. W ten sposób stanowi przykład wersetu z Ewangelii Jana, pokazując, że wiara przekłada się na istotne działania, które mogą wpływać i transformować życie. Podtemat wiary i mocy dzieł staje się jeszcze bardziej oczywisty, gdy rozważamy owoce życia Carlo. Uczy nas, że wiara nie jest pasywnym przekonaniem, ale aktywnym impulsem, który prowadzi nas do działania w imię Chrystusa. Nasze czyny, jeśli są oparte na wierze, mogą stać się potężnym świadectwem dla otaczających nas ludzi. Dzięki swojej oddaniu i świadectwu Carlo Acutis stał się latarnią nadziei, pokazując, że nawet w trudnych czasach światło Chrystusa może świecić intensywnie przez nasze działania. Ponadto, w Mateusza godzina siedemnasta dwadzieścia Jezus mówi o sile wiary, podkreślając, że nawet mała wiara może czynić wielkie cuda. Ta wiadomość silnie rezonuje z życiem Carlo. On, swoją prostą i głęboką wiarą, pokazuje nam, że prawdziwe przekonanie nie musi być wielkie, aby być skuteczne. Jego życie jest świadectwem, że gdy oddajemy się Bogu, On może wykorzystać nawet najmniejsze wysiłki, aby czynić wielkie rzeczy. Wstawiennictwo Carlo zostało uznane w wielu świadectwach uzdrowień i cudów, które miały miejsce dzięki jego wpływowi. Przypomina nam to, że wiara, nawet jeśli wydaje się mała jak ziarnko gorczycy, może przenosić góry i zmieniać rzeczywistości. Moc modlitwy i wstawiennictwa, jak wspomniano w Jakuba godzina piąta szesnaście, to kolejny fundamentalny aspekt życia Carlo Acutisa. Nie tylko prowadził życie pełne wiary, ale stał się także potężnym wstawiennikiem.
Modlitwa, szczególnie ta zanoszona przez sprawiedliwego, ma głęboki wpływ. Kiedy wzywamy wstawiennictwa takich świętych jak Carlo, uznajemy, że wspólnota świętych jest rzeczywista i że świętość może nadal przynosić owoce nawet po śmierci. Życie Carlo zachęca nas do pielęgnowania intymnej relacji z Bogiem poprzez modlitwę i zaufania, że nasze prośby mogą być wysłuchane i spełnione. Dzięki wstawiennictwu Carlo Acutisa wiele osób znalazło uzdrowienie i nadzieję w swoim życiu. On ukazuje, że świętość jest dostępna dla wszystkich i życie Carlo Acutisa inspiruje nas do poszukiwania żywej i aktywnej wiary, która nie ogranicza się do rytuałów, ale przekłada się na konkretne działania miłości i służby bliźnim. Przypomina nam, że wszyscy jesteśmy wezwani do świętości, niezależnie od wieku czy okoliczności, i że każdy z nas może spełniać dzieła, które przynoszą chwałę Bogu. Życie święta Carlo Acutisa jest potężnym przypomnieniem, że wiara ma moc przemiany, dokonania cudów i jednoczenia nas w społeczności miłości i wstawiennictwa. Niech jego przykład nas inspiruje i pozwoli, aby nasza wiara prowadziła nas do działania, modlitwy i przekonania, że dzięki nam Bóg może dokonywać wielkich dzieł na świecie. Życie święta Carlo Acutisa jest silnym świadectwem mocy wiary, szczególnie w świetle fragmentu z Ewangelii Mateusza godzina siedemnasta dwadzieścia, gdzie Jezus uczy nas o transformującym potencjale wiary, nawet jeśli ma ona rozmiar ziarnka gorczycy. Carlo, młody człowiek, który żył zaledwie piętnaście lat, pokazuje, jak prosta i autentyczna wiara może przekładać się na znaczące działania, które wpływają na życie wielu. Gdy myślimy o niewielkiej ilości wiary, która może przenosić góry, przypominamy sobie, że nie chodzi tu o wielką wiarę, ale o prawdziwe zaufanie do Boga. Carlo Acutis nie był człowiekiem wielkich bogactw ani sławy, ale jego oddanie Chrystusowi i miłość do Eucharystii były fundamentami jego życia. Wykorzystał swoje umiejętności technologiczne, aby stworzyć stronę internetową dokumentującą cuda eucharystyczne z całego świata, łącząc nowoczesność ze spirytualnością. Uczy nas to, że każdy z nas, niezależnie od wieku czy sytuacji, może wnieść coś istotnego i dotrzeć do serc ludzi przez wiarę i kreatywność. Pasja Carlo do Eucharystii i jego przekonanie o rzeczywistej obecności Chrystusa w komunii są inspirujące. Zrozumiał, że Eucharystia jest centrum życia chrześcijańskiego i na podstawie tego przekonania poświęcił swoje życie na promowanie tego sakramentu. Jego życie skłania do głębokiej refleksji nad tym, jak my, jako chrześcijanie, żyjemy naszą wiarą. Czy pozwalamy, aby nasze przekonanie w Chrystusa skłaniało nas do działań, które przynoszą chwałę Bogu? Czy zadowalamy się życiem pasywnej wiary, która nie wpływa na świat wokół nas? Życie Carlo Acutisa zaprasza nas do ponownej oceny naszej wiary i gotowości do działania. On nie tylko wierzył, ale również zobowiązał się być narzędziem Bożym. Gdy napotykamy na trudności i wyzwania życia, często czujemy się bezsilni, ale historia Carlo zachęca nas do przypomnienia sobie, że z wiarą nic nie jest niemożliwe.
Wiara nie jest magicznym rozwiązaniem na wszystkie nasze problemy, ale siłą, która popycha nas do działania i zaufania Bogu, nawet gdy sytuacja wydaje się beznadziejna. Ponadto wstawiennictwo Carlo Acutisa podkreśla znaczenie modlitwy w naszym życiu. Czytając list Jakuba godzina piąta szesnaście, przypominamy sobie, że modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc i skuteczność. Carlo, nawet po swojej śmierci, jest wstawiennikiem, w którego modlitwy wielu wierzy. Pokazuje nam, że świętość nie ogranicza się do czasu czy przestrzeni, ale że owoce wiary mogą nadal działać poprzez wstawiennictwo świętych. Gdy prosimy o wstawiennictwo Carlo, łączymy się z nim w społeczności wiary, która przekracza życie doczesne. Wiara, zatem, nie jest tylko aspektem indywidualnym, ale elementem, który jednoczy nas jako wspólnotę. Poprzez modlitwę i wstawiennictwo nie tylko szukamy pomocy dla siebie, ale także stajemy się nosicielami nadziei i uzdrowienia dla innych. Życie Carlo jest wyraźnym przykładem, jak każdy z nas może stać się kanałem łaski Bożej, przynosząc miłość i światło Chrystusa do świata wokół nas. Carlo Acutis zachęca nas do autentycznego i zaangażowanego życia wiarą, by być agentami zmiany w naszym społeczeństwie i wierzyć, że tak jak On, możemy dokonywać cudów w imię Chrystusa. Jego życie przypomina nam, że świętość jest dostępna dla wszystkich i że każdy z nas ma rolę do odegrania w Bożym planie. Poprzez modlitwę, wiarę i uczynki możemy nie tylko transformować nasze życie, ale także pozytywnie wpływać na życie tych, którzy nas otaczają. W tym duchu wiary i miłości kontynuujemy wzywanie wstawiennictwa święta Carlo Acutisa, pewni, że dokonuje on cudów dziś, tak jak czynił to za życia. Życie święta Carlo Acutisa jest żywym dowodem na to, jak wiara może manifestować się w niezwykły sposób we współczesnym świecie. On, młody człowiek, który poświęcił swoje krótkie życie Eucharystii i ewangelizacji przez technologię, uczy nas, że nawet w nowoczesnych czasach, pełnych unikalnych wyzwań, świętość może być osiągnięta, a cuda mogą się zdarzać. W swojej drodze Carlo nie tylko wierzył, ale również żył swoją wiarą z zapałem, który inspirował wielu wokół niego. Jest świadectwem prawdy zawartej w liście Jakuba godzina piąta szesnaście, modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc w swoich skutkach. Ten fragment zaprasza nas do refleksji nad mocą modlitwy, szczególnie modlitwy wstawienniczej. Carlo Acutis pokazał nam, że jako młody sprawiedliwy, jego życie modlitwy i oddania nie było tylko dla jego własnej korzyści, ale także dla dobra innych. Poświęcił się modlitwie i wstawiennictwu za tych, którzy go otaczali, a wiele relacji o cudach i uzdrowieniach przypisuje się jego wstawiennictwu. Przypomina nam to, że świętość nie jest stanem nieosiągalnym, ale powołaniem, na które każdy z nas może odpowiedzieć w codziennym życiu. Poprzez swoje życie Carlo uczy nas, że dążenie do świętości jest nierozerwalnie związane z praktykowaniem modlitwy i miłości do bliźniego. Dodatkowo, jego oddanie Eucharystii doskonale ilustruje nauczanie zawarte w Ewangelii Jana godzina czternasta dwanaście, Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, kto we mnie wierzy, ten także będzie czynił te dzieła, które ja czynię.
Carlo, ceniąc rzeczywistą obecność Chrystusa w Eucharystii, nie tylko żył swoją wiarą, ale wyrażał ją poprzez konkretne działania. Wykorzystał swoje umiejętności technologiczne do stworzenia strony internetowej dokumentującej cuda eucharystyczne na całym świecie, sprawiając, że wiara stała się dostępna i zrozumiała dla wielu. To pokazuje, że dzieła, które realizujemy w imieniu Chrystusa, mogą mieć głęboki i trwały wpływ. Tak jak On, jesteśmy wezwani do przekształcania naszych pasji i talentów w narzędzia ewangelizacji, pokazując, że prawdziwa wiara popycha nas do działania. W czasach niepewności i wyzwań przesłanie Carlo Acutisa brzmi szczególnie mocno. Jego życie jest świadectwem, że wiara, nawet jeśli mała, może przenosić góry, jak uczy nas Mateusz godzina siedemnasta dwadzieścia. Prostota jego przekonania i głębokość jego duchowości przypominają nam, że nie musimy być wielcy ani znani, aby wprowadzać zmiany. Siła wiary tkwi w autentyczności naszej relacji z Bogiem i w naszej gotowości do podążania ścieżką, którą On dla nas wytyczył. Carlo pokazuje nam, że bycie autentycznym chrześcijaninem, który stara się żyć miłością i współcz cuda, które działał za swojego życia oraz te, które nadal się zdarzają dzięki jego wstawiennictwu, przypominają nam, że Bóg działa w tajemniczy sposób, wykorzystując tych, którzy oddają się Jego służbie. Życie i przesłanie święta Karola Acutisa inspirują nas do bycia wstawiennikami w naszych wspólnotach. Gdy wyznajemy nasze grzechy i jednoczymy się w modlitwie, tak jak nas wzywa Jakub, jesteśmy w stanie stworzyć sieć duchowego wsparcia, która może prowadzić do uzdrowienia i przemiany. Wstawiennictwo to potężny akt, a Karol, jako święty, nadal wstawia się za nami przed Bogiem. Każda modlitwa, każdy gest dobroci i każdy akt wiary rozbrzmiewają w niebie i mają potencjał przynieść cuda na ziemi. Święta Karol Acutis jest z pewnością świętym, który czyni cuda dzisiaj. Zaprasza nas do życia w modlitwie, wierze i działaniu, pokazując, że każdy z nas może być narzędziem boskiej łaski. Gdy patrzymy na jego życie i podążamy za jego przykładem, jesteśmy wyzwani do pogłębienia naszej własnej relacji z Bogiem i stania się agentami zmiany w naszym świecie, zawsze pamiętając, że modlitwa i wiara to potężne broń w walce z przeciwnościami życia. Na zakończenie wygłosimy modlitwę, aby wezwać wstawiennictwa święta Karola Acutisa i prosić, aby pomógł nam żyć naszą wiarą w sposób autentyczny i transformujący. O Panie, Boże miłości i miłosierdzia, w tej chwili gromadzimy się w duchu jedności i oddania, wznosząc nasze serca w wdzięczności za błogosławieństwa, które codziennie nam dajesz. Dziś chcemy skierować nasze modlitwy do Ciebie, inspirując się życiem święta Karola Acutisa, młodzieńca, który ze swoją gorącą wiarą i miłością do Ciebie zostawił nam jasny przykład do naśladowania. Święta Karol, prawdziwy wzór świętości w świecie pełnym rozproszeń i wyzwań, uczy nas, jak ważne jest życie naszą wiarą w autentyczny sposób. Pokazał nam, że nawet w młodym wieku możemy być narzędziami Twojej łaski i przynosić światło tym, którzy nas otaczają.
Panie, tak jak Karol, chcemy być świadkami Twojej miłości, przekształcając nasze codzienne działania w akty wiary i hojności. Prosimy Cię, Ojcze, abyś dał nam odwagę żyć Ewangelią we wszystkich aspektach naszego życia. Niech, tak jak święta Karol, wykorzystujemy dary i talenty, które nam dałeś, aby promować dobro, prawdę i sprawiedliwość. Niech nasze serca będą zawsze otwarte na przyjęcie bliźniego, zwłaszcza tych, którzy cierpią, są samotni lub zrozpaczeni. Niech nasze działania odzwierciedlają miłość, która wypływa z Twojego serca. O Boże, święta Karol nauczył nas znaczenia Eucharystii i adoracji Ciebie. Niech, tak jak On, żywimy głęboką miłość do sakramentu ołtarza, rozpoznając realną obecność Jezusa Chrystusa w naszym życiu. Niech każde przyjęcie komunii stanie się okazją do zjednoczenia się z Tobą i przekształcenia naszego życia w prawdziwe świadectwo wiary. Niech Eucharystia będzie centrum naszej egzystencji, prowadząc nas w naszych decyzjach i wzmacniając nas, aby stawić czoła wyzwaniom, które pojawiają się na naszej drodze. Panie, w tej modlitwie prosimy Cię również, abyś pomógł nam patrzeć na rzeczywistości świata oczami Chrystusa. Niech będziemy wrażliwi na potrzeby naszych braci i sióstr, zwłaszcza najbardziej wrażliwych. Niech, tak jak Karol korzystał z technologii, aby ewangelizować i dzielić się pięknem wiary, znajdziemy kreatywne sposoby na promowanie Twojego Królestwa w tym świecie, wykorzystując dostępne zasoby, aby przynieść przesłanie nadziei i miłości wszystkim. Prosimy Cię, Ojcze, abyś dał nam łaskę wytrwałości w naszym dążeniu do świętości. Niech życie święta Karola inspiruje nas, abyśmy nie poddawali się w obliczu trudności, przypominając sobie zawsze, że z Twoją pomocą możemy pokonać każdą przeszkodę. Niech znajdziemy radość w małych rzeczach i momentach modlitwy, tak jak On, a ta radość niech dotknie serc wszystkich, którzy staną na naszej drodze. Dziękujemy Ci, Panie, za wstawiennictwo święta Karola Acutisa, który nadal czyni cuda w naszym życiu. Niech jego przykład zachęca nas do życia w sposób pełniejszy i zaangażowany każdego dnia. Niech będziemy mężczyznami i kobietami, którzy poszukują świętości w codzienności, odnajdując Twoją miłość w każdym geście dobroci i współczucia, które praktykujemy. O Boże, w naszej wędrówce, niech zawsze pamiętamy o słowach święta Karola, świętość jest dla wszystkich. Niech ta prawda zachęca nas do nieograniczania się, ale do nieustannego dążenia do pełni życia w Tobie. Niech nie pozwolimy, aby przeciętność powstrzymała nas od dążenia do wielkich rzeczy, zawsze z pokorą i zaufaniem wobec Twojego planu. Panie, podczas gdy wspólnie idziemy naprzód, prosimy, aby Twoje światło nas prowadziło. Niech będziemy w stanie rozpoznać Twoją wolę w naszym życiu, a tak jak święta Karol, będziemy potrafili żyć z radością i entuzjazmem misją, którą nam powierzyłeś. Chcemy być świadkami Twojej obecności w świecie, przynosząc miłość tam, gdzie panuje nienawiść, pokój tam, gdzie jest konflikt i nadzieję tam, gdzie jest rozpacz. Ojcze, umacniaj nas swoim Duchem Świętym, abyśmy mogli kontynuować naszą podróż z odwagą i determinacją.
Niech życie święta Karola Acutisa zainspiruje nas do życia wiarą w sposób pełen życia i autentyczny, zawsze poszukując prawdy i piękna, które nam oferujesz. Niech każdy krok w Twoim kierunku będzie świadectwem naszej miłości do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, a w każdej chwili niech będziemy odbiciem Twojego światła. Niech wstawiennictwo święta Karola zjednoczy nas w jednym sercu i jednej duszy, abyśmy razem mogli budować bardziej sprawiedliwy i pełen miłości świat, w którym godność każdej osoby będzie szanowana i doceniana. Niech w każdym działaniu, w każdym słowie, przynosimy przesłanie miłości, które nam przekazałeś, będąc sługami Twojego Królestwa i nosicielami nadziei, którą tylko Ty możesz nam dać. O Panie, Boże miłości i miłosierdzia, kontynuujemy naszą modlitwę z sercem pełnym wdzięczności i nadziei. W każdej chwili, które nam dajesz, odczuwamy Twoją miłującą i współczującą obecność, i to dzięki niej znajdujemy siłę do stawienia czoła wyzwaniom życia. Tak jak święta Karol Acutis, który potrafił dostrzegać piękno w każdej chwili i godność w każdym człowieku, prosimy Cię, abyś pomógł nam pielęgnować miłujący i uważny wzrok na potrzeby tych, którzy nas otaczają. Ojcze, niech będziemy narzędziami Twojego pokoju w świecie, który tak bardzo potrzebuje zrozumienia i solidarności. W czasach podziałów i konfliktów, niech nasze świadectwo wiary i miłości będzie latarnią, która oświetla drogę dla tych, którzy czują się zagubieni. Niech w naszych codziennych działaniach promujemy jedność, empatię i szacunek. Modlitwa i refleksja nad życiem świętego Carlo Acutisa. Prosimy, abyśmy znaleźli innowacyjne i kreatywne sposoby na ewangelizację, wykorzystując dary, które nam dałeś, aby budować mosty dialogu i zrozumienia między ludźmi. Niech media społecznościowe, środki cyfrowe oraz codzienne okazje będą dla nas narzędziami ewangelizacji, w których będziemy mogli dzielić się radością i nadzieją, jaką odnajdujemy w Tobie. Panie, pomóż nam rozwinąć wrażliwe serce, zdolne do słuchania wołania tych, którzy cierpią. Niech będziemy przyjaciółmi dla tych, którzy zmagają się z trudnościami, oferując nie tylko słowa pocieszenia, ale także konkretne działania solidarności. Spraw, abyśmy potrafili spojrzeć w oczy drugiego człowieka i dostrzegać w nim Twoje oblicze, traktując go z godnością i szacunkiem. Niech nasza hojność będzie odzwierciedleniem Twojej miłości do nas. Dziękujemy za życie świętego Carlo Acutisa, który, mimo swojej młodości, pozostawił dziedzictwo świętości i wiary. Niech jego determinacja w poszukiwaniu Twojej obecności w Eucharystii stanie się dla nas wzorem, uznając, że sakrament ołtarza jest skarbem, który nas wzmacnia i przekształca. Niech każda msza, każda komunia będzie okazją do odnowienia i całkowitego oddania się Tobie. Tak jak On, niech znajdziemy w Eucharystii źródło naszej radości i motywację do naszej misji. Boże, spraw, abyśmy zawsze pamiętali, że świętość nie jest odległym celem, lecz rzeczywistością dostępną dla każdego z nas. Niech słowa świętego Carlo inspirują nas do dążenia do pełni życia w Tobie, nie dając się ponieść przeciętności. Dążmy do wielkich rzeczy, zawsze z pokorą i zaufaniem w Twój plan.
Niech poszukiwanie świętości prowadzi nas do głębszej relacji z Tobą, w której doświadczymy prawdziwego pokoju i radości, które płyną tylko od Ciebie. Panie, podczas gdy wspólnie kroczymy, prosimy, aby Twoje światło nas prowadziło. Niech potrafimy dostrzegać Twoją wolę w naszym życiu, a tak jak święty Carlo, niech będziemy w stanie z radością i entuzjazmem wypełniać misję, którą nam powierzyłeś. Pomóż nam być świadkami Twojej obecności w świecie, niosąc miłość tam, gdzie panuje nienawiść, pokój tam, gdzie jest konflikt, oraz nadzieję tam, gdzie jest rozpacz. Ojcze, umocnij nas swoim Duchem Świętym, abyśmy mogli kontynuować naszą pielgrzymkę z odwagą i determinacją. Niech życie świętego Carlo Acutisa inspiruje nas do życia w wierze w sposób pełen życia i autentyczności, zawsze dążąc do prawdy i piękna, które nam oferujesz. Niech każdy krok w Twoim kierunku będzie świadectwem naszej miłości do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, a w każdym momencie niech będziemy odbiciem Twojego światła. Na koniec chcemy powierzyć Ci wszystkie nasze intencje i zmartwienia. Wiemy, że w Twojej nieskończonej mądrości wszystko jest pod Twoją kontrolą i że nawet w trudnych chwilach możemy ufać, że jesteś z nami. Niech, przez wstawiennictwo świętego Carlo, znajdziemy pocieszenie, siłę i nadzieję, aby iść naprzód. Niech nasze życie stanie się prawdziwym hymnem chwały dla Ciebie, a we wszystkim, co robimy, niechaj gloryfikujemy Twoje imię. Amen. Cieszymy się, że jesteśmy razem w tym momencie refleksji i modlitwy, poświęcając nasze myśli i serca świętemu Carlo Acutisowi, młodemu człowiekowi, który intensywnie żył swoją wiarą w Chrystusa i, mimo krótkiego pobytu na tym świecie, pozostawił dziedzictwo miłości, oddania i cudów, które wciąż dotykają naszych żyć. Mam nadzieję, że słowa i nauki, którymi się podzieliliśmy, dotarły do Twojego serca i zainspirowały Twoją duchową drogę. Święty Carlo uczy nas, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich świętych czy postaci historycznych, ale jest dostępna dla każdego z nas, niezależnie od wieku czy okoliczności. On, swoją prostotą i radością, pokazał, że możemy odnajdywać Boga w codziennych sprawach, że możemy przekształcać to, co zwyczajne, w niezwykły akt miłości i służby. Żył swoim życiem z jasnym celem – prowadzić ludzi do poznania i umiłowania Eucharystii, prawdziwej obecności Jezusa wśród nas. Niech Jego przykład stanie się dla nas inspiracją do poszukiwania obecności Boga we wszystkich dziedzinach naszego życia. Refleksjonując nad życiem świętego Carlo, jesteśmy wezwani do zastanowienia się, jak możemy zastosować jego nauki w naszym codziennym życiu. On wyzwał nas do wykorzystania technologii i tego, co mamy w zasięgu ręki, aby szerzyć przesłanie Ewangelii. W tak połączonym świecie, jak możemy być narzędziami pokoju, miłości i prawdy, tak jak On? Niech nasze media społecznościowe, nasze rozmowy i nasze relacje będą sposobem na rozprzestrzenianie światła Chrystusa i sprawianie, by więcej osób poznało miłość Boga. I oczywiście, nie możemy zapominać, że wstawiennictwo świętego Carlo Acutisa jest zawsze dostępne dla nas. On jest potężnym przyjacielem i wstawiennikiem przed Panem.
Na koniec tego nagrania zachęcam Cię, abyś zbliżył się do Niego w swoich modlitwach, prosząc o pomoc w swoich zmaganiach, wyzwaniach i potrzebach. Święty Carlo jest wzorem, jak żyć wiarą z autentycznością i odwagą, i zawsze jest gotowy, aby nas wspierać i prowadzić w naszej duchowej wędrówce. Jeśli poczułeś się dotknięty tym przesłaniem, zachęcam Cię do podzielenia się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Twoja historia może zainspirować innych do dążenia do świętości i pogłębiania swojej wiary. Budujmy wspólnotę wsparcia i zachęty, w której będziemy mogli wzajemnie pomagać sobie w wzrastaniu w Chrystusie. Nie zapomnij zostawić swojego lajka i subskrybować kanał. W ten sposób przyczynisz się do tego, aby więcej osób miało dostęp do przesłań nadziei i wiary, a razem możemy oświetlać drogę tym, którzy wciąż szukają odpowiedzi. Kończąc ten dewocjonał, pamiętaj, że świętość jest powołaniem dla nas wszystkich. Niech patrząc na życie świętego Carlo Acutisa, zobowiążemy się żyć z tą samą pasją i żarem. Niech każdy z nas będzie latarnią światła w ciemności, żywym świadectwem miłości Boga w tym świecie tak bardzo potrzebującym nadziei i wiary. Niech radość i pokój Chrystusa będą z Tobą, a wstawiennictwo świętego Carlo Acutisa niech Cię zawsze towarzyszy. Do zobaczenia przy następnym spotkaniu, niech łaska Boża nas błogosławi, prowadzi i umacnia w naszej drodze wiary. Niech będzie to tydzień pełen błogosławieństw i okazji do życia swoją wiarą w sposób autentyczny i pełen życia. Amen.